No to tutaj sprawę umorzyliśmy, ponieważ właściciel ma aktywne pozwolenie na budowę i tutaj no, udokumentowuje i twierdzi, składa oświadczenie, że jest to materiał potrzebny mu do, do wybudowania tej hali. No i tutaj jak gdyby też nic nie możemy zrobić, bo my nie jesteśmy w stanie, a nie mamy uprawnień też do szacowania, czy to naprawdę, czy nie naprawdę. Tutaj no nie ma opcji.
Kochani, posiedzenie Komisji Rozwoju w Urzędzie Miejskim w Dąbrowie
Co tyczy...
Ale przepraszam bardzo.
Górniczej. Tak?
Proszę panie naczelniku, bo tu pani nie wie, że jak ktoś mówi, to, to się nie wcina.
To znaczy mikrofon mam swój wyłączyć?
Jeżeli chodzi o kwestię uciążliwości drogi, czyli hałasu, no to tutaj my jako wydział też się tym nie zajmujemy.
Halo?
Natomiast może by było dobrze, tak jak zostało powiedziane na tym, na tym naszym wyjściowym zebraniu, żeby albo, a to już, to już mówię, to już nie mój wydział, to już tylko jakaś taka propozycja, albo ustawić ograniczenie prędkości, które tam jest i nikt go nie respektuje, albo ustawić na chwilę fotoradar, albo zrobić tą taką szykanę, tą długą, nie tą krótką, żeby też nie powodować, powodować dodatkowego hałasu przy najeździe samochodów z naczepami, które są puste. Sami Państwo widzieli, gdy byliśmy na tych oględzinach, że gdy jechała taka ciężarówka, bardzo powoli, tam był taki moment, że praktycznie nie zauważyłem, bardzo powoli jechała, w ogóle hałasu nie było. Natomiast później już jechała taka normalna, rozpędzona i hałas był.
Wyłączyłam już.
No więc tutaj mówię, jeżeli chodzi o architekturę, to pracujemy.
Nie jestem debilem.
Jedną rzecz skończyliśmy, jednej jeszcze nie. No ciągle pracujemy, no niestety, no trwa to, no, to za to przepraszam. Ale robimy co możemy.
Znaczy, no, znaczy to akurat rozumiem i no i niestety no tę procedurę, którą tu pan naczelnik powiedział, że no oni mają czas do tego, żeby się odwołać. No tak też myśleliśmy i o tym też rozmawialiśmy na tym spotkaniu. Czy ktoś z państwa ze stowarzyszenia chciałby zabrać głos? Stowarzyszenie Tworzeń.
Mają podniesioną łapkę, panie przewodniczący.
Proszę bardzo, proszę, proszę.
Dzień dobry, panie przewodniczący, witam wszystkich radnych. Jeszcze mam pytanie do pana naczelnika.
Dzień dobry.
A firma Matrans, o której my zapomnieli, też tamte tiry nielegalne, które stoją i firma, tak, po prawej stronie też państwo już widzieli, że są te samochody, które tam ich nie powinno być i głośni, odnośnie firmy z T S R, z ulicy Granicznej, jest złom, który, budowla, przepraszam, budowlany, która o, o, oddziałuje na ulicę Tworzeń hałasem zjadanego metalu, też nic nie było powiedziane.
Po prawej stronie jak szliśmy, prawda?
I już, już mówię, tak jest.
Ja bym chciał po prostu ktoś się odniósł do tej sprawy, bo to są firmy, które naprawdę nam bardzo przeszkadzają.
Proszę, panie naczelniku.
Odnośnie firmy Matrans, tak, to mm, prowadziliśmy sprawę jeszcze w dwa tysiące osiemnastym. Firma ciągle nas tutaj atakowała pismami różnymi, że oni mają to legalnie wy, wybudowane. Natomiast kwestia tego utwardzenia do y, tego, co byliśmy na oględzinach, my jako wydział, już nie my jako radni, co państwo byli, tak? Rzeczywiście te samochody stoją. Na moment, kiedy my jedziemy w teren, te samochody są usuwane, to też wszyscy wiemy. Natomiast jeżeli chodzi o, o to, co możemy zrobić z ustawy o planowaniu przestrzennym, to jest kwestia, że no, nie możemy nie ufać właścicielowi z tego, co pokazuje na oględzinach i z tego, co ma w papierach. Natomiast wykazaliśmy, że część tego terenu za budynkiem i za tym, co było objęte wnioskiem o pozwolenie na budowę, ma teren utwardzony. I teraz tak, my